Dobry wieczór Państwu. Zielono-czarny pociąg, który w ostatnich, na ostatnich stacjach, w ostatnich meczach inkasował po trzy punkty, został dziś zatrzymany na stacji Łódź Widzew. W spotkaniu trzydziestej drugiej kolejki rozgrywek drugiej ligi piłkarskiej Widzew Łódź pokonał Stal Stalową Wolę trzy zero, a wynik spotkania został ustalony już do przerwy. Katem Stalowowolan okazał się trzydziesto, prawie trzydziestoośmioletni weteran ligowych boisk Marcin Robak, który strzelił dla swojej drużyny dwa gole. Trzeciego dołożył Adam Radwański. Już od początku tego spotkania trwało prawdziwe oblężenie pola karnego, oblężenie stalowowolskiej bramki. Już na początku gry Marcin Robak mógł wpisać się na listę strzelców, ale przegrał pojedynek sam na sam z Dawidem Pietrzkiewiczem. Za chwilę Mateusz Możdżeń mógł wyprowadzić Widzew na, na prowadzenie, ale jego strzał okazał się nieprecyzyjny. W trzeciej sytuacji już się Stalowowolanom nie upiekło. W dziesiątej minucie strzelił z woleja Marcin Robak i Widzew prowadził jeden zero. Po tym naporze, po tym efekcie Widzewa wydawało się, że Stalowa Wola panuje nad sytuacją, że piłkarze Stalówki uporządkowali grę w środku boiska, uporządkowali grę na przedpolu i sytuacja na, sytuację na boisku uspokoili. Ale tak było, można powiedzieć, do ostatniego kwadransa. W ostatnim kwadransie pierwszej części gry w trzydziestej siódmej minucie lewą stroną pobiegł, pobiegł zawodnik Widzewa Adam Radwański. Strzelał z ostrego kąta. Nikt nie blokował z naszych zawodników piłkarza Widzewa i piekielnie silny strzał przełamał ręce naszego golkipera. Widzew prowadził dwa zero. Jakby tego mało, było mało, w czterdziestej minucie straciliśmy piłkę w środku boiska. Akcja szybko przemieściła się na przedpole Stalowowolskiej, Stalowowolskie. Henrik Ojama dośrodkowywał. Konrad Gutowski uderzał głową, trafił w słupek, ale piłka po odbiciu się od słupka trafiła znowu do Robaka i było już trzy zero. Prawdziwy knockout w tej pierwszej części gry. W drugiej części gry ciężko było się naszym zawodnikom pozbierać. Jeszcze próbowaliśmy. W czterdziestej siódmej minucie Szymon Jarosz strzałem z, z, z dystansu próbował zaskoczyć łódzkiego bramkarza, ale minimalnie nie trafił. Potem jeszcze Piotr Mroziński stałymi fragmentami gry próbował coś wskórać, ale po tych kilku próbach sytuacja wróciła do normy. Widzew wrócił do ataku, Widzew przeważał w, też w tej drugiej części. Bliżej byli łodzianie zdobycia czwartego gola, jak Stalówka zdobycia honorowego gola. Niestety to spotkanie przegrywamy. Układ innych meczów w tej kolejce Beznadziejny, jeżeli chodzi o Stal Stalową Wolę. Ta kolejka zepchnęła nas nieoczekiwanie z powrotem do strefy spadkowej. Niemniej do końca sezonu jeszcze dwa mecze ligowe, jeszcze dwie pełne kolejki. Wszystko się może wydarzyć. Stalowa Wola się nie poddaje. Będziemy, będziemy się bali o tą ligę. Będziemy drżeli, co, co, co się wydarzy w tych dwóch ostatnich kolejkach, ale wszyscy liczymy na to, że po tym zimnym prysznicu na pięknym, nowoczesnym obiekcie łódzkiego Widzewa e, sytuacja wróci do normy i utrzymamy ligę dla Stalowej Woli. E, Z Łodzi Krzysztof Szkutnik.